Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Sekret Niebios. Lecimy sobie dalej z odcinkiem drugim, który będzie podzielony na trzy części. No i co? I słowem wstępu pamiętajcie o komentarzach i łapkach, które motywują do dalszego nagrywania. Lecimy. Lecimy zobaczyć, co się wydarzy. Witaj, Cytadelo. Ręce mi się trzęsły, gdy wyciągałam z szafy kolejny strój. Oczekiwano nas w Cytadeli. Nie wiedziałam, czym skończy się to spotkanie. Prócz szkoły i jej okolic jeszcze nigdzie nie byłam. Ciekawe, jak wygląda stolica niebios? Kap, kap, okej. Zatrzymałam wzrok na suficie. W rogu był przeciek i na podłogę kapały brązowe krople. Cóż, to już nie czasy minionego luksusu. Przesunęłam ręką po ubraniach, które wybrałam i rzuciłam się na łóżko. Let's see. Tak, mamy taki strój, mamy renesans, mamy czarną sukienkę, ale i tak wybieramy tą, którą wybrałam oczywiście w odcinkach bez głosu. Zapukano do drzwi, które możecie znaleźć na tej samej playliście. Oczywiście link do playlisty w opisie. Proszę wejść. Jesteś gotowa? Tak. Mama otworzyła drzwi, przepuszczając mnie przodem. Na zewnątrz czekało już na nas kilka smoków morskich. Cytadela jest daleko, na smoka dotrzemy szybko i tak się nie zmęczymy. Super, a smoki? Chciałabym polecieć na fyrze. Mama milczała przez kilka chwil, potem skinęła głową. Cieszę się, że zyskałaś własnego smoka. On nie jest rzeczą, nie rządzę nim. Jak chcesz. Ja bym powiedziała przyjaciela, chociaż własny smok to też jest całkiem nie najgorsze określenie. Przyzwałam go myślą, wciąż się nie pojawiał. Może jeszcze nie doszedł do siebie. Lecz minęło jeszcze kilka minut i na niebie ukazała się długa sylwetka smoka. Wylądował obok mnie. O, jakiś słodziak. Loj popatrzył mi prosto w oczy. Nie wytrzymałam tego spojrzenia i odwróciłam się. Sepfo, jak dziwnie jest wiedzieć, że to człowiek. Cały czas nim był. Lucyfer i Dino wyszli nam na spotkanie. Proszę, żebyście uważali na każde słowo, jakie wypowiadacie. Nie mamy nic do ukrycia. Lucyfer od razu osiodłał smoka. Im szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy. Mama także wspięła się na smoka. A więc w drogę.
Uhu, już nie pamiętałam, że to takie ładne. Wylądowaliśmy obok najważniejszego budynku Cytadeli. Z oddali niosły się odgłosy wielkiego miasta. Kipiało tam życie. Oglądani z daleka nieśmiertelni przypominali rój mrówek. Pogoda też była tu inna. Mroczna, deszczowa, wietrzna. Brama otworzyła się, bucząc i drżąc, i wpuściła nas do środka. Wzdrygnęłam się, czując swą nikczemność w porównaniu z ogromną budowlą. Wita was, Cytadela. Archaniele Jor, jakie są prognozy? Głos mamy był srogi i władczy. Na szyi i lewej skroni Archanioła zapulsowały z powstrzymywanej złości żyłki, lecz odpowiedział bez protestów, a jego ton nie zdradzał niezadowolenia. Wszyscy czekają z niecierpliwością, Serafinie Rebeko, lecz ogólnie rzecz biorąc Malbonte ich nie niepokoi. Nie niepokoi? Nadęte indory. Nie ma nic gorszego niż niedocenianie przeciwnika i zgadzam się z tym w 100%. Dawno już na was czekają. Super. No jeszcze sobie poczekają. Nie, dobra, przepraszam, jestem niemiła. Archanioł poprowadził was przez ciemne korytarze. Szedł przodem cicho, zupełnie jakby nie dotykał podłogi. Jego dłonie skryte były w rękawach szaty. Milczał, co było męczące. Archaniele Jor odwrócił się z lekka, nie zwalniając kroku. Tak? Zapytałam, jakie mają plany radcy Cytadeli. Nawet nie zirytowało go to pytanie. Uśmiechnął się i popatrzył na mnie jak na małe dziecko. Plany Rady Cytadeli znają tylko sami radcy. To się dowiedziałam. Przeszliśmy jeszcze kawałek, nim Jor zatrzymał się przed imponującymi drzwiami. Wyglądały, jakby nikt nie otwierał ich od wieków. Ale nie, Archanioł pociągnął za klamki i drzwi otworzyły się bez problemu. Za ogromnymi podestami siedziała półokręgiem czwórka najważniejszych serafinów. W jednym z nich rozpoznałam radcę, który przylatywał do szkoły. Super, mam mu bić brawo czy coś, bo nie wiem. Serafiny patrzyły na nas z góry, nie kryjąc wyniosłej pogardy. Byliśmy dla nich pionkami, które nie wyzywały w nich ani szacunku, ani prawdziwego zainteresowania. Ale mama była wyjątkiem. Ten, który siedział pośrodku, skłonił głowę, witając ją. A oto i piąty z najważniejszych serafinów. Obok niego na kawałku drewna siedziała wrona. Milczała od czasu do czasu, kręcąc głową i mrugając. Wydawało mi się, że odebraliście mi tę pozycję. Złamałaś prawo. To był podstęp Malbonte. Tym niemniej fakt pozostaje faktem. Musisz zasłużyć na odzyskanie szacunku. Policzyłam już kroki. Miło, a nie, poczyniłam, nie policzyłam, poczyniłam już kroki. Miło mi to słyszeć. Jakby mechanicznym ruchem zwrócił głowę w naszą stronę. Oceania, Dino, Lucyferze, wiemy, co się niedawno stało. Zdrada była byłego naczelnika Felicja, uwolnienie Malbonte, śmierć szatana. Wszyscy jesteście w to w jakimś stopniu zamieszani.
Nic nie wiedziałem o planach ojca. Główny radca spojrzał na Wronę, a potem znów na was. Dzieci i rodzice są dla siebie często obcymi osobami. Jednakże co w sprawie rytuału, Lucyferze i nierozpoznana. Jak do tego doszło? Nie wiem. Przepraszam. Córka Serafina, co urodził się na ziemi, i syn demona, który nigdy nie zstąpił na ziemię. To była podstawa rytuału. Chcecie rzec, że to nie było dobrowolne? Absolutnie. Znów spojrzenie na Wronę i znów milczenie. Lecz szatan miał na pewno coś wspólnego z Malbonte. Nie wierzę, że syn szatana nie był tego świadom. Świadom. Nie był. Wrona milczała. Jej szkliste, okrągłe oczy patrzyły to tu, to tam, na niczym się nie koncentrując. Gdyby ojciec był związany z Malbonte, powiedziałby mi o tym. I tu wrona wyciągnęła szyję jak kogut i z jej dzioba wydobyło się przeciągłe kra. Główny radca roześmiał się cicho, położył dłoń na głowie ptaka, który od razu umilkł. Z jakiegoś powodu Lucek zaczął się wściekać. Nie bądź zły, demonie. Trójoka wrona nie kłamie, a rodzice robią to nadzwyczaj często. Lucyfer zrobił krok naprzód. Ojciec nie żyje. Kto będzie teraz rządził piekłem? Niebawem zajmiemy się tym problemem. Nie ma się czym zajmować. Ja jestem jego synem. Ojciec jest martwy, to miejsce należy się mnie. Nie może być o tym mowy. Rada wybierze nowego szatana, po czym Sepfa zaakceptuje kandydaturę. Piekło jest moje. Piekło należy do Sepfy, jak i wszystko na tym świecie. Przestaję lubić. Znaczy, nigdy ich nie darzyłam jakąś szczególną sympatią ani szacunkiem, ale przestaję lubić te serafiny tutaj. One są tak nadęte, że to jest po prostu matko droga. Czy Sepha choć raz zstępował na nasze terytorium? Radca zdziwił się bardzo. On jest stwórcą. Okej, let's see. I pewnie, no tak, stanąć po stronie Serafina. W życiu bym nie stanęła po stronie Serafina, bo tutaj dostajemy punkcik anioła, oczywiście idziemy ścieżką anioła, ale no, naprawdę. Pierwszy raz nasza matka tutaj w tej historii użyła poprawnego sformułowania. Są tak nadęte indory, że nie mogę na to patrzeć. W piekle powinien rządzić demon, który jest gotów przyjąć odpowiedzialność. Nie każdy da sobie radę z podobną funkcją. Nie ty będziesz decydować, czy dam radę, czy nie. Popatrzył na mnie z taką złością, że aż się wystraszyłam. Ale od razu zrozumiałam, że oślepia go mgiełka złości i nie widział mnie, a tylko swoją nienawiść. Kielich wielkoduszności rady przepełnił się. Dość. Wielkoduszności? Jej nigdy tam nie było. Główny radca uderzył pięścią, dźwięk poniósł się po całej sali niczym grom. Poczułam się nieswojo. Nigdy nie zajmiesz miejsca szatana. Jesteś pochopny i zadufany w sobie.
Przepraszam bardzo. A widział pan kiedyś lustro? I mógłby te słowa powiedzieć do lustra? No, dokładnie to jest to samo. Nie szanujesz wcale tych, co stoją wyżej od ciebie. A ty nie szanujesz tych mniejszych, co oznacza, że nie należy się szacunek tobie. Bo jeśli nie potrafisz szanować kogoś, tak jak w firmie jest, przykład w przedsiębiorstwie, mamy szefa i mamy jego pracowników. Jeśli szef nie szanuje pracowników, to on tym bardziej nie zasługuje na szacunek, bo nie potrafi odpowiednio traktować ludzi mu podległych i którzy dla niego pracują. Moim zdaniem szacunek jest podstawą, ale oczywiście wiemy, że ja mam takie podejście nowoczesne, tak? A ci pracodawcy często są nastawieni tylko... Sama piszę pracę o pracodawcach, okej? Także pracę dyplomową. Także wiem, że dla pracodawcy liczy się jak najprędzej zysk i jak najlepiej oszukać pracownika, żeby robił za, wiecie, psie pieniądze całą robotę. No, także o pracodawcach nie mam zbyt dobrego tego zdania, bo też sama szukam pracy i wiem, jak to wygląda. Pracy stałej, nie? No bo tymczasowe kiedykolwiek tam miałam, to mówię na tej podstawie, że nawet pracowałam w urzędzie. W sensie pracowałam, odbywałam praktyki, to nie przysługiwała nam przerwa. W sensie z kodeksu pracy przysługuje przerwa. Ale wszystko miało hulać, nie obchodziło nikogo góry, nie obchodziło góry, czy mamy czas zjeść i się napić. Ja na przykład przychodząc na 8, dopiero o godzinie 10, 11 mogłam się czegoś napić, bo kończyłam podstawowe obowiązki. Podstawowe. A gdzie tam jeszcze inne? Nie szanujesz wcale tych, co stoją wyżej od ciebie. Nie znasz kompromisu. Jasne, potrzebna jest wam marionetka, koń z wędzidłem. Potrzebny jest nam ten, na kim możemy polegać, komu zaufamy. A propos zaufania. Rebeko, twoja córka wie, co uczynił z nią rytuał? Droga słabego związku z Malbontem. Nie. Popatrzyłam na mamę. O czym oni mówią? Są zmarszczki energii, które mogą poczuć tylko serafiny bliskie Sefie. Co za zmarszczki? Rytuał o małe jej nie zabił. Dlaczego w takim razie nie ma na mnie takiej zmarszczki? I tego dowiemy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!